Proszę bardzo.
Panie redaktorze, proszę mi powiedzieć taką rzecz.
Potem pan.
Jak odnosi się pan do wykładów, które śle pani Kurek oraz tutaj jak gdyby troszkę po stronie pana przedmówcy sprowokuje pana. Co pan myśli o panu Gwiazdowskim?
No nic nie myślę, wie pan. Znaczy ja go znam w ogóle osobiście, bardzo go lubię, bo to jest człowiek dowcipny i uważam, że ma taką stosunkowo rzadką umiejętność wyjaśniania spraw skomplikowanych w sposób bardzo przystępny. To nie jest umiejętność taka rozpowszechniona, on tę umiejętność ma. Natomiast nie przypominam sobie z okresu naszej znajomości dotychczasowej, żeby on kiedyś objawiał ambicje polityczne. Także nie wiem, co mu się stało. Nie wiem, co mu się stało, że nagle zapragnął tutaj robić karierę polityczną. Nie wiem, czy... Nie, no nie chciałbym, wie pan, tak podejrzewać, bo to byłbym bardzo zmartwiony, gdyby tak było. Bo go lubię, no byłbym bardzo zmartwiony, gdyby tak było. Ale no, mój Boże, no cóż, teraz w dzisiejszych czasach niczego nie można być pewnym. To się przekonałem, że i nie w dzisiejszych czasach, jak dostałem swoje papiery z IPN-u. No i tam taką charakterystykę Ubek mi sporządził, która mnie zdumiała, że jestem pobożny aż do przesady. No, że pobożny to jest, ale do przesady, co to ma <laughs> znaczyć? No i z lektury tam sobie przypomniałem po 25 latach, jak to było. Kiedyś mnie przesłuchiwali dwaj tacy. Jeden był zły, a drugi dobry. I ten zły tam mówił, ty skurwysynu, tam powinienem gadzie cię tu zastrzelić na miejscu, tu gadać z tobą. No i udawał wielce zdenerwowanego, trzaskał drzwiami, wychodził, a wtedy ten dobry mówi, panie, to bandyta, niech się pan przyzna, bo to jest tak. No i ten dobry w pewnym momencie, a to długo dosyć trwała ta zabawa, i ten dobry w pewnym momencie mówi mi tak, panie Michalkiewicz, pan taki inteligentny, po co to panu? Pańska przyszłość jest w pańskich rękach. A ja mówię, tak, pan myśli. On już myślał, że wreszcie tutaj trafił w punkt. I mówi, no tak, taki już pełen nadziei. Ja mu wtedy zacytowałem Józefa Stalina. Mówię, nie, proszę pana, wszystko w ręku Boga. A ten mówi, ach ty skurwysynu. <laughs> Także ten dobry, to już ten zły to był, a ten dobry tak mi już tam wylazło z niego. Więc no i jak czytam te papiery z IPN-u, natrafiłem na kartkę, bo to tam sobie przypominałem, to nie robiło na mnie wrażenia specjalnego, ale natrafiłem na kartkę, która mi dech zaparła.
To był meldunek tajnego współpracownika o pseudonimie Cichy, który donosił tutaj do Warszawy, że ja będę przywoził pieniądze od Jerzego Giedroycia dla opozycji. To był oficer Armii Krajowej, major, który mieszkał w Londynie. I z tej racji był piękna karta wojenna i w ogóle. I z tej racji pełnił rolę takiego jak gdyby męża zaufania tam w Anglii, tych ruchu obrony praw człowieka. No i ja miałem instrukcję taką, że mam zapytać go, czy nie ma jakiejś dyspozycji co do tych pieniędzy. I z paryskiego adresu wysłałem do niego list. On mi odpowiedział na paryski adres, że nie ma żadnych dyspozycji. Ja mogę to całość wziąć, a napisałem mu, ile tego jest i tego. No i tego samego dnia wysłał raport do Warszawy, donos do Warszawy. Ja byłem aresztowany na lotnisku na Okęciu. Tyle tylko, że uratowała mnie jedna rzecz, jak przypuszczam. Bo ja wracaliśmy w większej grupie, ja te pieniądze rozdzieliłem. Także suma się nie zgadzała. Ja miałem sumę stosunkowo niewielką i miałem dobrą legendę, że zarobiłem to na saksach. No bo to częściowo tak było. Także to brzmiało zupełnie wiarygodnie. Jeszcze miałem ręce takie czarne od tych winogron. Także wystarczyło popatrzeć, że to widać, ja tu pracowałem przy tym. No i ci ubecy nie wiedzieli, co ze mną zrobić. I ja tego człowieka, który, mówię, w Londynie mieszkał, tego człowieka ja bym nie przyszło mi do głowy, żeby jego o coś takiego posądzać, a nawet gdyby mi ta myśl do głowy przyszła, to bym się przed samym sobą tej myśli wstydził. Przed samym sobą. Że już jestem tak już, kurczę, przeżarty taką podejrzliwością, że coś takiego mi do głowy przychodzi. A tu okazało się, że wszystko jest możliwe. Więc to tak jest. I w związku z tym, co do pani Kurek, no ja też panią Kurek znam. Ona pisze bardzo ciekawe rzeczy, z tym, że czasami nie ma, tak mi się wydaje, bo ona jest uczonym doktorem, no ja to tam jestem prosty magister, to gdzie będę tam ją recenzował, ale czasami sprawia wrażenie, może tak powiem, czasami sprawia wrażenie takiego pewnej takiej naiwności w traktowaniu źródeł. Otóż napisała taką książkę Zaporczycy. No i tam Jej rozmówcą był taki pan Wnuk, pseudonim Opal, on był oficerem u Zapory i on był tajnym współpracownikiem UB. Nawiasem mówiąc, jak w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego, w taką gafę strzelę, bo byłem w Kalifornii u takich państwa. No i tak o tym, to oni tam z Lubelszczyzny pochodzili. I o tym rozmawiamy, o tym Zaporze i tak dalej. I ja wspomniałem o tym Opalu. A to się okazało, że był kuzyn jednej tej pani. I ona taka porwała się, mówi, proszę pana, to nieprawda i tak dalej, i tak dalej. I ten Opal kierował w rozmowie z panią doktor, kierował podejrzenia o ten kocioł, który w Nysie był, gdzie tam tych wszystkich Zaporczyków złapali, później go przewieźli na Rakowiecką. On tam przeszedł ciężkie śledztwo, miał połamane ręce, a zginął w ten sposób, że go wsadzili do worka, powiesili i strzelali do niego. I <clears throat> tenże Opal sugerował, a pani doktor to tak przyjęła właściwie bez jakiegoś sprawdzenia chyba, że to Siła-Nowicki był sprawcą tej dekonspiracji. No i Siła-Nowicki już wtedy nie żył. On zresztą był odcięty od stryczka przez Zofię Dzierżyńską, siostrę Dzierżyńskiego, która tu w Polsce mieszkała. I oni byli jakoś spokrewnieni, ja już nie pamiętam dokładnie, ale spokrewnieni byli. No i kiedy on został skazany na karę śmierci, no to tam rodzina poszła do tej Dzierżyńskiej i ona wysłała list do Bieruta. Bierut jej nie ośmielił się odmówić, bo nie wiedział, Dzierżyńska to lepiej nie odmawiać. I odciął tego Siłę Nowickiego od stryczka i on po 56 roku wyszedł. I ta rodzina założyła sprawę sądową przeciwko pani Kurek i zdaje się, znaczy nie zdaje się, wygrała ją, bo ukazało się drugie wydanie Zaporczyków i tam, gdzie te fragmenty były inkryminowane, to były puste miejsca. Puste miejsca były w ramach wykonania tego wyroku. Także, no, ale to mówię, historyk zawsze ryzykuje, bo to wie pan, tyle tylko, że no, to nie jest łatwe, bo tak jak w moim przypadku, dlatego to opowiedziałem o tym oficerze, majorze, o którego bym się nigdy nie ośmielał podejrzewać o nic, no ale to mówię pan, proszę bardzo.
Zagadnienie niekoniecznie tradycyjne z mojej Zagadnienie niekoniecznie precyzyjne z mojej strony. Odbyła się pewnego rodzaju konferencja, bodajże w Paryżu. Tu się mogę też pomylić. Powtórzę, oglądałem to z partyzanta. Brała tam udział prawdopodobnie ludność żydowska polskiego pochodzenia i ja opieram się tylko na pewnym fragmencie, gdzie padło: historię należy zmienić, a tym, co przeżyli, należy wmówić, że to, co było, jest nieprawdą.
A to ten... Tak.
Proszę mi powiedzieć, co to w ogóle było, bo mówię, ja tak z partyzanta to wszystko złapałem.
No była zorganizowana za pieniądze Polskiej Akademii Nauk. Była w Paryżu rzeczywiście konferencja z udziałem pana Grossa, pana Grabowskiego i pani Engelking Boni. Taka no antypolska propagandowa, ordynarna antypolska propagandowa za pieniądze Polskiej Akademii Nauk, więc ktoś powinien za to pójść siedzieć. Ktoś, ten, kto dał pieniądze, bo każdy może sobie usiąść tam, wynająć salę i tam bredzić, co mu tam ślina na język przyniesie. Natomiast polskie pieniądze nie powinny być wydawane na takie cele, pieniądze polskich podatników. Więc tam rzeczywiście to nie była żadna konferencja naukowa. To tacy naukowcy jak z koziej dupy trąba, że tak powiem. Więc ja ich w ogóle nie szanuję ani żadnego z nich. To są propagandziści, a nie żadni naukowcy. W związku z tym no, psie głosy nie idą w niebiosy, więc nie ma co tak się nimi specjalnie ekscytować. Karygodne jest tylko to, że Polska dała na to pieniądze, że to zostało zorganizowane przy udziale polskich pieniędzy. Tak, dlatego ja, mówiąc nawiasem, uważam, że Polską Akademię Nauk należałoby rozwiązać. Bo to jest organizacja, która powstała w czasach stalinowskich, żeby kontrolować naukę, żeby pod kątem marksistowsko-leninowskim, żeby się nikt nie wychylał. I tam głównie taki Instytut Filozofii i Socjologii to się tym I on przetrwał. Ten Park Jurajski przetrwał. I należałoby to rozpędzić na cztery wiatry.